Już za 100 dni matura. Tyle czasu pozostało tegorocznym maturzystom do przygotowania się do najważniejszego egzaminu na tym etapie życia. Przypomina im o tym studniówka. Makijaż, fryzura i kreacja, by świetnie wyglądać. Ale gdy poloneza czas zacząć, przychodzi dreszczyk emocji i obawa, czy wszystko się uda. Ważne są emocje i ważne jest, by szczęściu pomóc.
Nie wierzę w przesądy jednak, że założyłam czerwoną podwiązkę i mam nadzieję, że zdam jakoś maturę.
Nie w talizmany, ale w wiedzę uczniów oraz w ich późniejsze sukcesy wierzą nauczyciele.
Bal studniówkowy to preludium do tego, co tak naprawdę ma się wydarzyć za 100 dni egzaminu maturalnego. Po nim rozpoczniecie samodzielne życie. Będziecie kontynuować naukę albo rozpoczniecie pracę. Tak czy inaczej otwiera się przed wami nowy okres życia.
Rodzice dołożyli wszelkich starań, aby wszystko było zapięte na ostatni guzik.
No było to dla nas rodziców bardzo duże wyzwanie. Był to bardzo duży trud, który włożyliśmy, ale jesteśmy bardzo dumni z tego, że nasza młodzież tak pięknie się dzisiaj bawi i jest zadowolona ze swojego balu studniówkowego.
Serdeczny druhu, przybywaj. Wesela z nami zażywaj. Skończymy o pianiu kura, a potem tylko matura.